Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. Dzisiejszy mecz skomentują dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Kłaniamy się. Zespół United kontra Vipers.
Czas oczekiwania dobiegł końca, teraz wszystko w nogach i głowach piłkarzy. Zapraszamy.
Czy będzie prowadzenie? Co za sytuacja! Miał zupełnie pustą bramkę. Koszmarny błąd golkipera. Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Mamy aut. Idzie z piłką do przodu. To musi być gol! Gol! Ależ emocje w tym spotkaniu! Ledwo się rozpoczęło, a już z obu stron padają bramki.
Jak dotąd na nudę nie można narzekać i pewnie dalej tak będzie. Na razie wszystko zaczyna się od początku.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Piłkarze United wychodzą z atakiem. Ten strzał może im dać prowadzenie. Wysoki pressing się opłacił. No i strata piłki. Gabriel Jesus. Abraham. Uciekł obrońcom. I mamy bramkę. W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
To był ważny odbiór.
Gabriel Jesus. Jest szansa na groźną akcję. Nie może tego zepsuć. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Abraham. To musi być gol! I jest! Bramka ważna, bo dająca wyrównanie. Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis. Próba ataku ze strony United. Wrzuca na środek. Ładnie pomyślane. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Piłka nie dotarła do adresata i rywale wprowadzą piłkę do gry zza linii bocznej. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Próba uruchomienia. Ale szansa na prowadzenie! Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Dobrze, wygrał to starcie. Ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle. Podanie skutecznie zablokowane przez obrońcę. Wybrali krótki wariant rożnego. Phil Foden. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. No, złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. James. Może teraz ruszyć skrzydłem. Schodzi do środka ze skrzydła. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Czy będzie prowadzenie? Ważna interwencja, ale wciąż jest niebezpiecznie. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką. Mamy rzut wolny. Stracili piłkę.
No, odmierzył to idealnie. Jest groźnie, może strzelać. Uderza podcinką. Szkoda, ale spalony był. Nieudana akcja. Zespół United próbuje skonstruować akcję. Szansa na objęcie prowadzenia. Wciąż remis, ale rzut rożny to dobra okazja, żeby to zmienić. Zagrywa w okolice 9 metra. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Ależ pechowe podanie i strata. Nękali rywali do skutku, aż wreszcie zmusili ich do błędu w środkowej strefie. James. Gabriel Jesus. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? No, coś musi z tego być. Ależ zaprzepaścił tę sytuację. Miał przed sobą już tylko bramkarza.
Mało brakowało, ale powinien lepiej uderzyć, zamiast po prostu iść na siłę.
Dobrze pomyślane podanie górą. Niebywale bramkostrzelny jest w tym spotkaniu. Uzbierał już 3 trafienia. Jest się z czego cieszyć. Do przerwy 3-2. Myślę, że na tym nie poprzestaną. Ciekawa będzie. Grają w drugiej połowie. Zespół Vipers musi włączyć piąty bieg. Świetnie przedarł się przez obronę. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze.
Gospodarze teraz o mało nie oddali prowadzenia. Widać, że kibice siedzą jak na szpilkach.
James. Sporo miejsca na skrzydle. Piłka poza placem gry. Rywale wznowią grę od własnej bramki.
Abraham. Ładnie ponad obrońcami. Zostawił za sobą trochę boiska. Bardzo ważna interwencja obrony. Ciekawe, jak to rozwiąże. Znowu faul ewidentny. Sędzia wskazuje na jedenastkę.
Karny, to chyba już koniec ich nadziei na wygraną w tym meczu.
No to mogła być nawet czerwona kartka, a że sędzia nie wyciągnął żółtej, to już dla mnie wielka zagadka.
Nie wiem, czy można tu mówić o wielkim...
Obronił rzut karny.
Coś niesamowitego.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Zobaczmy to jeszcze raz. Wypracował sobie kawałeczek miejsca, żeby dojść do tej piłki, ale to wystarczyło. Celna główka i jest piłka w bramce. Podręcznikowy przykład, jak należy bić rzuty rożne.
Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie. Udanie broni, piłka cały czas w grze. No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony.
Są nienasyceni, dobrze już znają drogę do bramki przeciwnika i co chwila stwarzają zagrożenie. Trudny mecz dla obrońcy.
Brawo, ależ jest szansa! Lewandowski. Widać, że się starają, gonią rywala.
Goal for the visitors, number 10, Robert Lewandowski.
Jeszcze tylko jedno trafienie brakuje im do wyrównania. 4-3 i pytanie, czy tak to się skończy. Ewidentny faul, ale sędzia podejmuje decyzję zgodną z duchem gry. Przywilej korzyści, gramy dalej. Słuszna decyzja arbitra, rzut wolny. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Proper. Może stąd strzela! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. I jeszcze jedna znakomita interwencja bramkarza. Kolejna w tym meczu. Lewandowski. Gabriel Jesus. Jest szansa na groźną akcję. Nie bawili się, długie podanie w pole karne z pominięciem linii pomocy i cóż, efekt zdecydowanie jest.
Proste rozwiązanie, ale często to właśnie te najprostsze najlepiej się sprawdzają.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Abraham. Próba ataku ze strony United. Ale szansa na prowadzenie. Gol! I prowadzą!
Świetne wyczucie trenera, co za zmiana! No i dzięki temu mają bramkę.
Oddają piłkę rywalom. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Martinez i będzie miał szansę. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Aj, trener będzie wściekły, że to nie wpadło. Stworzyli sobie dobrą sytuację, ale sam strzał łatwo wyłapany przez bramkarza.
Wystarczyło nieco precyzyjniej posłać tę piłkę i skończyłoby się golem.
No i strata. Świetne teraz zagranie. Podniesiona chorągiewka, spalony. Zobaczymy, co teraz zrobi. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Przeciwnicy stracili piłkę, dobry przechwyt na własnej połowie. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Rafinha. Ładna okazja. Potężne uderzenie, było blisko.
Potężne, ale niestety niecelne. Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
Robert Lewandowski. Okazja teraz przed nim. Gol, gol, gol! Wyrównują stan spotkania.
Ależ końcówka w ich wykonaniu. Nie poddawali się, nie tracili wiary. Mają upragnione wyrównanie. Teraz tylko nie dać się ponieść emocjom, bo piłka potrafi być nieprzewidywalna. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę.
Goal for the visitors, number 10, Robert Lewandowski.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Wycofują piłkę. Dobre podanie. Abraham! Nadal remis, a to zasługa bramkarza.
Mogą spróbować dowieść ten wynik do końca spotkania, albo kto wie, wywalczyć coś więcej.
Lewandowski przeskoczył nad nogami rywala, udaremniając próbę odbioru. 5 minut dzieli nas od końcowego gwizdka. Teraz napastnik cofnął się głęboko, by pomóc w rozegraniu piłki. Zespół United stracił piłkę. James. Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. Kto wie, może ta akcja przyniesie im bramkę. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika.
Kibice pokazują
I wyłapał tę piłkę. Robert Lewandowski. Centra na niepilnowanego kolegę. Tak jest, gol! Prowadzą w samej końcówce. Tak się powinno grać do końca, dopóki sędzia nie zagwizdże.
radość kibiców, ale i wśród zawodników widać jakby więcej chęci do gry po tej bramce. Widzimy teraz w powtórce długa piłka, raz, dwa i gol. Cóż, tak też można. Nikt ich nie będzie rozliczał na koniec ze stylu. Liczy się to, co wyląduje w siatce.
Jest ostatni gwizdek i słychać radość kibiców drużyny gości. Bardzo cenna wygrana.